To, co mi się bardzo podoba w tym programie warm-upowym, to jest to, że brane są pod uwagę nie tylko takie już zaawansowane, rozwinięte koncepcje, czy technologiczne, czy pomysły produktowe, ale takie bardzo, bardzo, bardzo wstępne rzeczy. Są uczestnicy, którzy mają właśnie jakieś pomysły czy motywacje na początkowych etapach, no jest szansa na to, żeby mogli te pomysły sobie tutaj rozwinąć.
Jestem uczestniczką pierwszej edycji programu idea WARM•UP, gdzie miałam okazję poznać wiele ciekawych osób, ale także uczestniczyć w wielu warsztatach i spotkaniach mentoringowych dotyczących innowacyjności i przedsiębiorczości. Nie ukrywam, były to tematy dla mnie nowe i trudne, ale jeżeli ktoś się waha, zastanawia przy drugiej edycji, szczerze polecam.
Czy twój pomysł żyje? To jest takie pytanie, z którym zostaję po tym projekcie, po tym idea WARM•UP, ponieważ mieliśmy tu okazję z uczestnikami wyeksplorować te pomysły i naprawdę taka kluczowa rzecz to jest, jak masz jakiś pomysł, to nie czekaj, nie zamykaj się w domu, tylko wychodź, gadaj o tym z ludźmi, eksperymentuj, próbuj, rozwijaj ten pomysł i bądź gotów na zmiany, bo to jest klucz do tego, żeby osadzić ten pomysł w realiach potrzeb i w realiach rynku.